Nowy update, JL grający w maseczce i Cash najprawdopodobniej już jest na ostatniej prostej. Dzieje się więc staw łapkę w górę, a my lecimy. Tak więc, przyjacielu, dzisiejszy dzień zaskoczył nas nowym update'em, który nie jest jakiś niesamowity, ale kilka ciekawostek wnosi. Jak możemy zobaczyć, na ogół są to bugfixy. Tak na dobrą sprawę są to same bugfixy i jedna rzecz jest poprawiona, w związku z czym pokuszę się o stwierdzenie, że Valve łata gierkę, co przynajmniej w teorii powinno być tylko i wyłącznie na plus i tutaj tak w praktyce również jest. Z najważniejszych rzeczy należy na pewno wymienić to, że jeżeli chodzi o właśnie celowanie, w sensie jeżeli chodzi o scope'a, Valve mega miesza w ostatnim czasie i przykładowo jeżeli chodzi o SG, nie wiem, czy o tym wiedziałeś, tak czy siak możesz zobaczyć, że tutaj jest jakby większy zakres widzenia. W augu troszeczkę mniej widzimy przez tą to właśnie lunetę, w związku z czym SG daje większe trochę pole widzenia i myślę, że warto o tym wiedzieć. Tak samo jak o tym, że teraz doszło do zmian, jeżeli chodzi o ten dynamiczny HUD, dynamiczny radar, możecie swoją drogą dać znaka w komentarzu, czy korzystacie, czy też nie. Tak czy siak możemy zobaczyć, że teraz może on być dużo bardziej, jakby to powiedzieć, dużo większe mieć spektrum widzenia, dużo większe pole widzenia może być na tym to właśnie radarze, więc też uważam, że jest to zmiana na plus. Jeżeli chodzi o to, co ludzie piszą na dole w komentarzu, to tutaj pewna strona rzuciła baita, że zmienili cenę kałacha, co by gigantycznie wpłynęło na całą grę, na grywalność, na ekonomię, na wszystko, ale to tylko bait, więc nie dajcie się zwieść. Coś, co należy jeszcze powiedzieć, to to, że właśnie Price Empire wrzucił taki oto i tweet, że sick update, czyli chory update i wrzucił zdjęcie JL-a w maseczce. I o co chodzi z JL-em w maseczce? Otóż chodzi o to, że musiał on wczorajsze mecze rozgrywać w owej maseczce. Z tego powodu, że tak na dobrą sprawę doszło do dosyć kuriozalnej sytuacji. <clears throat> Stój, przyjacielu, a co jak powiem ci, że możesz otrzymać nie jedną, a dwie darmowe skrzynki? Zapraszam na CaseHuga, czyli jedną z najlepszych stron do otwierania skrzynek, których jest tu kosmicznie dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Case Battle są serio mocne, gdyż można się bić na naprawdę wiele sposobów. I uwaga, bo tego nie widziałem nigdzie indziej, czyli jak ci brakuje kasy, możesz pożyczyć. Nigdzie nie widziałem tylu bonusów, darmowe skrzynki, cashback, diamenty, potężne nagrody za wbite poziomy. Jest grubo, ale wspomniałem coś o darmowych skrzynkach. Klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz z wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik fijako, który daje ci owe dwie skrzynki i dodatkowo 10% bonus do depozytu. Myślę, że warto, zapraszam, a my wracamy. A mianowicie, że pani, która odpowiedziała za czystość, tak powinienem powiedzieć poprawnie, że konserwatorka powierzchni płaskich, także żeby tutaj wszystko było oczywiście jak należy, powie po prostu wzięła i wyrzuciła jakiegoś jego tymczasowego zęba, którego używa, zanim nie dostanie implantu, zanim nie będzie tam wstawiony. Więc sytuacja mocno popierdzielona, że się tak wyrażę, i ten tweet zebrał 450 tysięcy wyświetleń i czy jest to niesamowita sytuacja, nie wydaje mi się. I tak trochę skradło to show i dużo jest teraz tym memów, dużo ludzi o tym mówi, więc myślę, że warto o tym wiedzieć. Tak samo jak o tym, że w ostatnim czasie możemy zobaczyć, że poszło coś takiego na właśnie Discordzie FM Pona, czyli twórcy mapy Casha. Możemy zobaczyć, że tutaj tak na dobrą sprawę pojawiło się coś takiego, że prace już są na finalnym stage'u, przynajmniej tak by można było odbierać z tych to właśnie emotek. No i należy sobie powiedzieć o tym, że w jakiś sposób można się spodziewać, że za niedługo owy cache już będzie skończony. Pytanie, czy to już wygląda w ten sposób, że FM po prostu wrzuca mapę i Valve po prostu ją bierze, czy jest dużo poprawek, jak bardzo skomplikowana jest ta faza poprawek i tak dalej, i tak dalej.
Więc tutaj ciężko powiedzieć, czy to, że powiedzmy te emotki świadczą o tym, że mamy do czynienia z ostatnimi już, jakby to powiedzieć, robotami, procami i tak dalej, to czy faktycznie tak jest, czy coś jeszcze tutaj uświadczymy, zobaczymy i tak dalej. Ciężko powiedzieć, można by na ten temat gadać no dosłownie godzinami. Coś, co należy jeszcze powiedzieć, to to, że wczoraj doszło do meczu, w którym grało FaZe z G2. Do wyniku przejdziemy sobie później. Uwaga, będzie przykro, przygotujcie chusteczki. Tak jak należy sobie powiedzieć, że Karrigan powiedział o tym, że płacą im za każdą rundę, w związku z czym dostaną większą wypłatę w tym miesiącu. No bo tam trochę rund było, ale do tego sobie, tak jak mówię, przejdziemy już za chwilkę. Coś, co należy również powiedzieć, to to, że Furia musi odpuścić swojego slota w Cluj-Napoce, w wyniku czego damski Team Imperial będzie brał udział. I ja szczerze już mam wrażenie, że tak trochę jak chodzi o te damskie drużyny, to już się tak trochę zaczyna robić, nie obraźcie się, ale to już takie trochę męczące zaczyna być. Na zasadzie, że najpierw była rewelacja, pik popularności, pik oglądania, jak chodzi o te pierwsze spotkania, wszyscy się tym jarają, że łopani, kobiety i w ogóle super fenomenalni i tak dalej. A z drugiej strony, jakby na to nie patrzeć, po czasie okazuje się, że ludzie już powoli tak patrzą, że no znowu, no nie oszukujmy się, nie grają na jakimś turbokozackim poziomie, jakoś tak na dobrą sprawę nie ma niesamowitych, że tak wyrażę, wyników ze strony tej formacji. Grają dobrze, nie ma co, ale myślę, że jest o nich zdecydowanie za głośno, w sensie takie jest moje odczucie, że jest o nich niesamowicie za głośno i że gdyby to nie był damski team, to byłoby totalnie, totalnie o nich cicho, że się tak wyrażę, więc warto sobie powiedzieć o tym, tak samo jak o tym, że Furia nie będzie grała z powodu oczywiście wizy, coś co się często zdarza, jeżeli chodzi o tego typu właśnie sytuacje, że jeżeli jakaś drużyna nie może zagrać na jakimś turnieju, to często jest to sprawa wizowa i tak samo jest tym razem. Coś, co jest również jest ciekawe, to to, że Elish troszeczkę rzucił światło na ekonomię CS-ową. Powiedział, że w pewnym stopniu ona potrzebuje jakiejś zmiany, przydało się coś tutaj zmienić i że potrzebujemy więcej jakby rund, że się tak wyrażę, mocniejszych, znaczy na mocniejszych broniach, na mocniejszym wyposażeniu i że tak na dobrą sprawę byłoby fajnie, gdyby minimalnie gracze dostawali $1900 zamiast 1400 po stronie CT i że to już by dużo zmieniło. No umówmy się, Elish chyba tutaj trochę ma większe doświadczenie ode mnie, więc nie zamierzam się na tym jakoś bardzo doktoryzować i udawać, że wiem czegoś, czego on nie wie. Wręcz przyznaję się, że na pewno jest na odwrót. Tak jak należy sobie powiedzieć, że faktycznie coś w tym może być i faktycznie ten szybszy, krótszy format MR12 być może faktycznie fajnie, żeby był troszeczkę bardziej, jakby powiedzieć, ekonomia do tego dostosowana, chociaż pytanie, na ile jest źle, to już musicie sobie sami odpowiedzieć. Tak samo jak należy sobie odpowiedzieć, co tu się kuźwa wydarzyło, dlaczego G2 nie zagra w Katowicach? G2 oficjalnie wczoraj zostało wyeliminowane przez FaZe Clan, także Neo, no cieszę się, że Neo tutaj będzie brał udział, miejmy nadzieję, że zajdzie jak najdalej, być może nawet wygra, jak najbardziej trzymam za niego kciuki, ale jednak nie oszukujmy się, to Snaxa, to Taza jako trenera chcieliśmy tutaj najbardziej zobaczyć. No, jeżeli Snax skończy tą mapę ze statami 3.16, to wiedz, że coś się dzieje. No nie popisał się tutaj, szkoda. Szkoda, bo wcale jakby na to nie patrzeć, być może to właśnie jego performance tutaj zawiódł. Tak, że no nie będziemy tego jakoś turbo analizować, należy sobie powiedzieć, że G2 wczoraj właśnie pożegnało się. Możemy zobaczyć, że to jest ten mecz, gdzie z FaZe Clanem po prostu pożegnali się 2-1. Możemy zobaczyć, że było to naprawdę zacięte starcie 16-13, 13-10 i 13-8, w wyniku czego FaZe Clan wychodzi zwycięsko.
No statystyki, jak już widzieliśmy, Snax generalnie coś nie pykło, tak jak miejmy nadzieję, że dalej będzie szło dobrze. Wiadomo, że rola Snaxa tutaj jak najbardziej wybacza takowe to, żeś tak wyrażę, słabsze statystyki w pewien sposób. Należy sobie powiedzieć, że dzisiaj oczywiście będą trwały dalej mecze, ale jeszcze przed tym pokażę drużyny, które się nie zakwalifikowały i które już zgarniają pewną kwotę i po prostu wracają z Katowic do domu. Z tym jest to m.in. Falcons, Big, Furia oraz G2, z takich drużyn, o których myślę, że bardziej powinniśmy tutaj powiedzieć. Myślę, że to, że to jest Falcons, to jest jedno samo w sobie memem. Bardzo szkoda tego G2, naprawdę jestem przekonany, że community, że widzowie najbardziej to tą formację właśnie chcieli zobaczyć tutaj w Spodku. No ale niestety, nie tym razem, miejmy nadzieję, że będziemy nam jeszcze dane obserwować być może jeszcze bardziej polskie formacje w przyszłości. Coś, co należy również powiedzieć, to to, że dzisiaj oczywiście dalej odbywają się mecze. Możemy zobaczyć, że aktualnie trwa starcie Liquid oraz Teamu Spirit, Gamer Legion oraz Astralis. Póki co początkowa faza, więc jeżeli oglądasz ten film chwilę po dodaniu, no to śpiesz się oglądać. Ale oprócz tego czeka nas dzisiaj jeszcze wiele, wiele spotkań, a następnie otrzymamy przerwę przez 2 dni, przez środę i przez czwartek nic nie zobaczymy, więc to już dzisiaj zobaczymy, kto zakwalifikuje się do oficjalnej fazy play-off, czyli do tej, która będzie oczywiście na arenie. Możemy zobaczyć, że jeszcze tutaj trochę slotów zostało, więc pożyjemy, zobaczymy, jak to dalej będzie i jak to się oczywiście potoczy. Przypominam, $1 000 000 pula IEM w Katowicach, więc myślę, że każdemu prosowi by na tym zależało. Tak samo jak jeżeli chodzi o prosów, to był wywiad z Fallenem. Myślę, że tego zawodnika przedstawiać nie trzeba. Należy sobie powiedzieć, że tak na dobrą sprawę uważa, że tak trochę scena CS-owa jest w różnej kondycji, w sensie mówi, że pamięta czasy, kiedy, jakby to powiedzieć, scena CS-owa była po prostu w lepszej kondycji i coś, co najbardziej powinno tutaj wybrzmieć z tego całego wywiadu, to to, że uważa on, że cały problem polega na tym, że nowe formacje po prostu nie wchodzą w CS-a i uważa, że nowe po prostu formacje, nowe po prostu teamy powinny się pojawiać w CS-ie, które by w jakiś sposób ożywiły tutaj całą rywalizację, całą scenę by jakoś bardziej pobudziły i ciężko mu tutaj się z tym nie zgodzić, faktycznie nic dodać, nic ująć. Możecie sobie oczywiście, podlinkuję wam ten wywiad na dole, możecie sobie go oczywiście w całości przeczytać, a ja go przeczytałem i z najważniejszych kwestii wynotowałem i powiedziałem to, co powiedziałem. A teraz możemy przejść do kolejnej kwestii, czyli do aktualizacji rankingu HLTV, gdzie to możemy zobaczyć, że na samej topce wielkich przetasowań nie ma. Przetasowania są gdzieś tutaj dalej, możemy zobaczyć okolice 20, 30, 40 miejsc, to są tutaj największe przetasowania. Parivision, o którym to mówiłem wczoraj, które dosyć mocno wjechało na scenę i tam w przeciągu 20 dni skrecili skład, który wygrał to pierwsze CCTV, CCT, przepraszam, oczywiście. Tak jak oni możemy zobaczyć, że podskoczyli bardzo mocno w rankingu i tak jak to mówiłem, jakieś wzrosty, w szczególności jakieś duże, dotyczą się raczej dalszych miejsc. W samym top 10 możemy zobaczyć niewielkie, symboliczne przetasowania, z których jednak warto sobie zdać sprawę i warto po prostu o nich wiedzieć. Tak samo jak warto wiedzieć o tym, że będę wdzięczny za każdą łapkę w górę i za subskrypcję na tym kanale. Widzimy się już jutro, trzymaj się, strzała!